Także to warto, właśnie to, to sobie czcigodni wierni weźcie. Ile razy łapiesz się na postawę, że ty chcesz Pana Boga za, w intencjach mszalnych zatrudnić do tego, żeby zrobił to, co ty chcesz. No proste intencje o nawrócenie. Żeby tam o nawrócenie syna, żeby przestał pić. No dobrze. To Pan Bóg ma dać cud, żebyś ty, żeby on przestał pić. Ale popił sobie, przychodzi do starej matki i prosi na piwo i tam mu da. Zamiast mu butelkę roztrzaskać na głowie, a przynajmniej zdjęcie zrobić, zobacz, jak żeś zabrudził mieszkanie, w gnoju się leżał. Co by tam nie było, dzieci są. To jej mięknie serce, no to synu masz, bo co będzie do mnie łaził? Z narkomanami podobnie. Ale do Boga będzie się modliła, żeby cud uczynił. A ona nie chce spełnić tego, co jest do uczynienia wobec człowieka, który szedł na drogę zła i trzeba powiedzieć nie. I to powiedzieć nie na taki sposób. Może się na mnie obrazić, może ode mnie odejść, może się kompletnie odwrócić, tak jak okazywał do tej pory. Miłość będzie okazywał nienawiść. Więc to sobie czcigodni weźcie. Czy ty chcesz spełnić wolę Bożą, czy chcesz, żeby Bóg spełnił to, co ty chcesz? I pomógł tobie w realizacji twojego planu, nadużywając władzy, bo Marta nadużywa władzy i chce to nadużycie skierować teraz wobec Pana. Wobec Pana.